Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rico i witam was w kolejnym odcinku FIFA 14.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski.
Dobra, zamykam się, bo teraz Szpakowski.
Miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
No ja też witam, witałem się już wcześniej, ale witam się teraz.
Nie wiem, Darek, który Real Madryt najbardziej lubisz.
Zamknij się Szpakowski, zamknij się Szaranowicz.
Ten stary, Stefano, Gento, Puszkaszem, czy później ten Galacticos, kiedy grały wielkie sławy z Zinedinem Zidanem.
Dobra, to jest mój skład.
Ciągle właściwie ten zespół się zmienia i ma wielkie gwiazdy.
Dobra, dobra.
Tak, Cristiano Ronaldo, Kaká, a także Hiszpanii, Casillas, Sergio Ramos.
Ogólnie nic nie widzę, mam mikrofon.
No można by tutaj tak wyliczać w nieskończoność, ale to jest wciąż niespełniony ten obecny Real, czekający na 10.
Mam mikrofon na ekranie, więc go nie widzę. Jest... Ups, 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 Casillas.
Puchar Europy.
Chodzi, Sergio. Dawaj, o!
Czy to wykorzysta?
Wybito.
Mecz poprowadzi Valentin Larrazabal.
Co kurwa?
Uderza! Ależ piękna bramka! Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzy.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
No ja jebie, no dobra, kurwa, trzeba się wziąć.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Isco. Ależ kapitalna interwencja.
Noż kurwa mać, no.
Znakomicie złapał.
No wykop to kurwa, nie ma czasu.
Gabi.
Kurwa, dałem Casillas na bramka, to chuja.
Raul Garcia. Niestety stracił piłkę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa. Leć, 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 kurwa.
Może dośrodkować.
Może, ale kurwa ktoś się mu wpierdolił w ten, w kadr.
Powstrzymali rywali i daleko wybijają. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
No kurwa, no.
No strzela! Ten strzał zupełnie wysoko.
Noż kurwa, co nie możesz trafić?
Tak, daleko od bramki.
Ja pierdolę.
Noż groj, chuju.
To ciekawa rzecz, Darek. Jeżeli ktokolwiek jedzie do Madrytu, ogląda nie tylko Muzeum Prado, ale także chce być na Santiago Bernabeu.
To niech jedzie.
To jest mekka przede wszystkim dla fanów piłki nożnej.
No.
Tak, ja pamiętam ten stadion sprzed lat, a w zasadzie tereny wokół stadionu.
Chuja, kurwa.
Tam było 11 boisk treningowych, natomiast później sukcesywnie
Znasz się jak... Dawaj, dawaj, kurwa. No ja pierdolę, no spalony, ty chuju.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
No.
Ciekawe, Darek, na czym polega magia stadionu Santiago Bernabeu. Są ładniejsze stadiony, ale coś w nim jest takiego, że budzi ogromne zainteresowanie.
To, że jest kurwa, tam gra Armada, dlatego.
Ja myślę, że magią przedmioty ducha tchnąć mogą tylko ludzie, a to są kibice Realu.
Kurwa, no i co? I druga bramka? Noż kurwa mać, no.
Świetna obrona.
Wypierdol to. Wypierdol to.
Dobre przejęcie, brawo.
Noż kurwa, no. Wyjeb to.
No, Raul Garcia. Aj, nie trafia.
Ta noga zazwyczaj służy mu tylko do wsiadania do tramwaju.
W szczególności tam nie ma tramwajów, nie?
Diego Costa.
No postarajcie się, chłopaki, no. Jak wygrać, to Cristiano wam kupi.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No i Cristiano Ronaldo. No i pytanie wszystkich nurtujące, czego możemy się dzisiaj spodziewać po królewskim.
Kurwa mać.
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu inni mają większe pole manewru.
Benzema. Gra tego gracza powinna nam dzisiaj sprawić przyjemność. W polu karnym czyni prawdziwe spustoszenie.
O kurwa, wyczułem, że mi bateria pada. W padzie.
Gabi. Diego Costa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Kurwa, coś ty zrobił. Już miałeś pozycję. Dobra, kurwa, rzut rożny.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Przytomne wybicie przez obrońcę głową. Wysoko nad poprzeczką. Diego Costa.
Nawet nie komentuję tego, kurwa.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Noż kurwa, zamiast lecieć do tej piłki, to ci się z niej przytulasz.
Gabi.
Trzeba było przejść od razu do Atletico, a nie kurwa się tulisz do jakiegoś...
I Villa.
David Villa z pewnością będzie często pokazywał się kolegom z przodu, szukając okazji do zdobycia bramki.
Co kurwa? Szpanerze.
Mario Suarez.
Zabierz mu tą piłkę, kurwa, bo za chwilę będzie druga bramka, no.
Broń go, kurwa, broń go!
Isco. Cristiano Ronaldo.
No nic nie widzę na górze, bo mi ten mikrofon zasłania.
Gabi. Mario Suarez.
Ale żeby nie przenosić ten dźwięku z klawiatury i z tego innego, to ograniczyłem zasięgu na górze. Na taśmie.
Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
Nie znasz się, kurwa.
Khedira. Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Ale! Cofnij się. Podaj mu. Kurwa, gdzie on był?
Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Marcelo. Dobra pozycja do oddania strzału. Wysokie podanie skierował Cristiano Ronaldo.
Ja pierdolę.
No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Sorry, kurwa, że klinę, ale przegrywamy, no.
No i Cristiano Ronaldo.
Cristiano, no kurwa, no byle kto z Atletico będzie cię bujał.
Thuram. Czy to wykorzysta?
Pierdolnij to, no kurwa, no. Gdzieś był, kurwa. Mopie jeden.
Gabi. I Willian. Isco.
Dawaj, no. Kurwa, twa mać, no.
Mario Suarez.
No kurwa, zabierz mu tą piłkę, no. Akcja życia, kurwa, masz akcję życia, pierdolnij to.
Może być dobra okazja.
No ja jebie, no.
Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0.
Sorry, muszę się napić kawy.
Szybko zdobyta bramka to jest to, czego potrzebowali.
Dobra, oblałem się.
Tak, tym bardziej, że udało im się też zyskać przewagę psychiczną.
Kurwa, ale jak?
Teraz wygląda na to, że w drugiej połowie będzie im trudniej.
Dobra, zamknij ryja. Zamknij ryję, tak. Zamknąć ryja, nie. Dobra, sorry za krzesło, ale... Dobra, spróbujemy sobie zmienić ustawienie. Powiem tak. Zagramy takim ustawieniem.
Atletico ze spokojem rozpoczyna drugą połowę. Prowadzenie pozwala im na relaks, ale 45 minut to dużo czasu i wszystko może się zdarzyć.
Żeby was kurwa ograć, chuje jedne. Aha, kurwa, aha, aha.
Czy to wykorzysta? No prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Jeszcze kurwa czego? Bierz to. Dawaj. Kurwa, najgorsze jest to, że ja nic nie widzę tam na górze. Kurwa, i to był faul, no.
Co zrobi sędzia?
Czerwona, kurwa.
Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Strzelać chciałem, no.
Zobaczmy powtórkę. Tak, nie ma żadnych wątpliwości.
Pierdol to kurwa powtórkę.
To był faul.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Ja bym mu kurwa odciął te nogi.
No, może być groźnie.
Na chuj się tam wystawiałeś.
No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
Ups.
Mario Suarez
Coś mi miga.
i Villa.
Trzeba będzie go w końcu naładować.
David Villa. No, będzie gol! Aj, szkoda tej okazji, bo na pewno ten gol dałby odetchnąć drużynie.
No.
Muszą być bardziej skoncentrowani, bo inaczej będzie kłopot.
Jeszcze czego.
Khedira.
No kurwa, taki byle jełop ci zabrał piłkę.
David Villa. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Sami Khedira. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
Nie spierdol tego.
Blisko pole karne.
Podaj, wystaw mu. No i kurwa komu? Chuj wie komu, bo nie spojrzałem.
David Villa
Atletico mnie nie interesuje.
i Villa. Jeszcze jeden skuteczny odbiór w jego wykonaniu przeciwniku.
Zabierz tą piłkę. Kurwa, bierz to!
Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Dawaj, dawaj, Cristiano! Chodź na pozycję z pierwszej, jebnij, kurwa!
Szansa! Cristiano Ronaldo, pięknie, mocno, ale broni bramkarz. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę.
Wyczułam, że przejebiemy ten mecz.
Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Co, spalony?
Spalony!
Tak.
Szkoda tej szansy. Do końca drugiej połowy niewiele drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza.
No może byśmy też poradzili, albo nie. Jebać to.
Duran. No brawo, świetne wyjście z wodem. No brawo, znakomicie uniknął teraz ślizgu rywala. Benzema. Isco. Robi się niebezpiecznie.
Isko, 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 pierdoli!
Czy ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału?
Kurwa.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Widzę, że kurwa jesteśmy w zajebistej sytuacji, że kurwa możemy przegrać.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka.
No Weź mu to wystaw. Ten temu ten.
Sami Khedira.
Temu kurwa ten ci zabrał kurwa.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Spierdol mu, ślizga mu wyjeb.
Diego Costa.
Smaczna i prosta.
Benzema.
Oeee! Zabierz tą piłkę.
Thiago.
Możesz się kurwa rzucić na tą piłkę?
David Villa. Czy to wykorzysta?
Nie, nie wykorzysta. Bierz tą piłkę. No kurwa, kurwa, kurwa. Eee! Nie!
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki.
Bramkarz? Nie.
No jestem zdziwiony tym, że tak wysoko prowadząc, trener zdecydował się na wprowadzenie kolejnego napastnika.
Ostatnio sobie grałem w FIFA tą 14 Ultimate Team na tym, na telefonie.
Może chce zmieść z powierzchni przeciwnika.
Kurwa, ile tam jest błędów w tej grze.
Arbeloa.
To po prostu się można zesrać ze ten.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Ale jakbyś teraz kurwa...
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No ale to był faul, no kurwa. No, to i tak samo są te jebane błędy.
Ramos ślizgiem. Dobre, wysokie podanie do Benzemy. Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające.
No kurwa, mogą być rozstrzygające, jak zaraz przejebiemy.
Ciekawe dla kogo.
No i kurwa, oni tak z łatwością się do naszej bramki dostają.
Wymieniają piłkę między sobą. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Przejmuje na skrzydle. Cristiano Ronaldo.
Dawaj, kurwa, masz teraz akcję życia. Nie zjeb tego. Przejdź, kurwa. Tutaj pięknie.
Świetnie teraz poradził sobie z obrońcą Cristiano Ronaldo.
Pięknie, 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 pięknie. Jebnij to, kurwa, no nie mogłeś podbiec, to kurwa w jednym miejscu staniesz się nie ruszasz.
Było widać tej interwencji sporo nerwowości.
Kurwa, jeszcze lepiej.
Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. Przy piłce Xabi Alonso. Kuzin. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Za szybko stracili.
Kurwa, nic mu nie zrobiłem, no.
Był faul i rzut wolny.
Dobra interwencja obrony.
Zostaw mnie, chuju!
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? No i świetnie teraz obrońca zmusił rywala do błędu. Raul Garcia.
Kurwa no.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
No kurwa, coś ty zrobił, łopie jeden. Chuj, dzięki, kurwa, przejebaliśmy.
Thiago. Gavi. Rzut wolny. Zobaczymy, czy uda im się go wykorzystać.
Za co, kurwa, za co?
No, widać w powtórce, że jednak przekroczył przepisy.
Zupełnie niepotrzebne przepychanki.
Kurwa, co?
Sędzia musiał przerwać grę.
Jebany obciął moją...
Zanosi się na ciekawe rozwiązanie tego rzutu wolnego. Przywołuje teraz kolegę z zespołu. Świetna, skuteczna interwencja.
Bramkarz był fantastycznie ustawiony, wiedział, gdzie jest mur, znakomicie obronił.
No, wpierdolono jeszcze jedną bramkę w 10. minucie. Pięknie.
Czy to wykorzysta?
Nie wykorzysta, kurwa, bo...
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Isco. Ta akcja w samej końcówce. Czy to wykorzysta? Strzela! Mocno, ale pewnie broni bramka. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Kurwa mać!
Koniec meczu. Zwycięstwo 1-0. No bez wątpienia dzisiejszy mecz ustawiła szybko strzelona bramka.
Tak, mieli pewność siebie i mogli kontrolować grę.
Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Żeranowicz.
Nie, nie rzucę padek. Bo już jest kurwa na skraju wyczerpania. Już go rzuciłem, już jeszcze raz nagrywałem poprzedni mecz, to kurwa... Jebłem nim o ścianę. <laughs> Znaczy no ścianę, o podłogę, no. Dobra, kurwa, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Na razie się ma, cześć, pa i yo.